Tęsknię już za budzącą się do życia wiosną. Dlatego dzisiaj przedstawię Wam piękną, żółtą, całą obsypaną kwiatami, cudowną forsycję, która jako pierwsza z nielicznych roślin zakwita w pierwszej kolejności, jeszcze zanim pojawią się liście. Ten ozdobny krzew można spotkać przy drogach, na osiedlach czy żłobkach. Wielu też sadzi ją jako żywopłot. Do niedawna sama uważałam, że jest to tylko roślina ozdobna, ale jakiś czas temu odkryłam jej właściwości. Chcecie ją poznać? Jeśli tak, to zostańcie ze mną. Zapraszam. Jeszcze do niedawna zastanawiałam się, jak można jeść kwiaty. Czy jest to w ogóle możliwe? Czy się nie otruje? Od jakiegoś czasu odkrywam, jaki ogrom pożytecznych roślin daje nam natura, nie tylko po to, żeby ładnie wyglądały, ale też żeby nam służyły swoimi właściwościami leczniczymi. Wśród krzewów powszechnie uważanych za ozdobne, ale jak się okazuje z jadalnymi kwiatami i super właściwościami, jest niewątpliwie forsycja, którą u mnie w rodzinnym domu zrywała moja mama, żeby przyozdobić stół i wprowadzić do domu już powiew wiosny. Od niedawna sama mam mały krzaczek, co prawda jeszcze w donicy na tarasie, ale już z niecierpliwością wyczekuję, kiedy śnieg wreszcie odpuści i zacznie się budzić do życia moja jeszcze mała kruszynka. Forsycja. Forsycja Wachln to jej łacińska nazwa. Jest krzewem z rodziny oliwkowatych. Możemy rozróżnić już około 14 gatunków tego krzewu, ale tylko jeden z nich pochodzi z Europy. Pozostałe pochodzą z Azji. Łacińska nazwa pochodzi od botanika Williama Forsytha. Mam nadzieję, że poprawnie wymawiam to nazwisko. Z reguły łacińskie nazwy właśnie pochodzą od ich odkrywców lub tych, którzy po raz pierwszy opisali daną roślinę. Niektóre gatunki zrzucają swoje liście na zimę i te głównie możemy spotkać u nas. Ale też są takie, które są zimozielone i taka też mi się marzy, ale podejrzewam, że może nie przetrwać w naszym klimacie. W Polsce spotykamy głównie dwa gatunki, a mianowicie forsycję pośrednią i forsycję zwisłą. Szukając materiałów do tego odcinka posiłkowałam się Wikipedią czy doktorem Różańskim, ale też publikacjami naukowymi z zagranicy, gdzie są wymienione gatunki forsycji oraz jej właściwości. Jak wcześniej wspomniałam, póki co gatunków forsycji jest opisanych 14, ale co chwila pojawiają się nowe. Przygotowując materiał, trafiłam na publikację na przykład z 10 gatunkami sprzed kilku lat. Obecnie znane gatunki to Forsythia europaea, Degen and Balt, Forsycja europejska, Bałkany w Albanii i Serbii. Następna jest Forsycja giraldiana Lingelsch, Forsycja giralda, północno-zachodnie Chiny.
Kolejna forsycja intermedia zabel, czyli forsycja pośrednia, jest mieszańcem forsycji suspensa i viridissima. Następną mamy forsycję japonica makino, czyli forsycję japońską z Japonii. Kolejna forsycja mansurica uyeki, czyli forsycja pochodząca z północno-wschodnich Chin. Kolejną mamy forsycja ovata nakai, czyli forsycja koreańska z Korei. Kolejną jest właśnie forsycja suspensa, czyli forsycja zwisła. Następnie forsycja tagashi. Kolejną mamy forsycję viridissima Lindl, forsycję zieloną. Kolejna forsycja koreana Nakai z Korei. Następnie forsycja Likiangensis Hing and Feng, czyli Chiny południowo-zachodnie. Kolejna forsycja Mira Michang, północno-zachodnie Chiny. Kolejna forsycja Saxatilis Nakai, forsycja, czyli z Korei. I ostatnia forsycja Viridissima Lindley, czyli wschodnie Chiny. Forsycja rośnie na glebach wilgotnych lub lekko wilgotnych, o odczynie zasadowym lub lekko kwaśnym. Lubi glebę raczej żyzną. Dobrze czuje się na stanowisku słonecznym, lekko osłoniętym od wiatru. Kwitnie na zeszłorocznych pędach od marca do kwietnia. Jest bardzo łatwa w uprawie. Osiąga od 2 do 4 metrów wysokości, chociaż jest to uzależnione oczywiście od gatunku i miejsca występowania. Można ją normalnie formować dobrowolnie i prowadzić jako żywopłot lub jako drzewo. Liście mają kształt eliptyczny, ząbkowany o długości 6 do 10 cm. Kwiaty są żółte, czteropłatkowe, o dzwonkowatym kształcie. Forsycja kwitnie, zanim wypuści liście. Jest rośliną odporną na mróz. Lubi miejsca słoneczne i lekko półcieniste, chociaż tutaj bym się bardziej spierała, ponieważ w tych słonecznych troszeczkę lepiej kwitnie. W uprawie domowej, jeśli nie jest przycinana regularnie, to co 3 do 5 lat powinno się przeprowadzać cięcia odmładzające. Jej kora jest szaro-brązowa. Za główne gatunki, a przy tym za serce i w sumie rozpoczynające rodzinę forsycji, jest uznawane forsycja suspensa i forsycja viridissima, ponieważ były to najwcześniej opisane gatunki sprowadzone do ogrodów z Dalekiego Wschodu. Często forsycję nazywa się drzewem wielkanocnym, gdyż jej kwitnienie przypada właśnie na ten okres. Wcześniej wspomniałam o liściach i kwiatach, więc teraz pora na rozmnażanie. Odbywa się ona w dwojaki sposób. Po pierwsze, forsycja wydaje nasiona. Po drugie, forsycję można rozmnażać przez sadzonki pobierane z zielonego drewna po kwitnieniu, późną wiosną do wczesnego lata. Alternatywnie sadzonki też można pobierać między listopadem a lutym. Na pewno nie jednemu z Was po zerwaniu wiosną pędów gałązki puściły korzenie. Spokojnie można byłoby je włożyć do ziemi i byłoby wtedy kolejny krzaczek. Standardowo jednak ukorzenia się forsycję poprzez tak zwane nakładanie warstw, to znaczy dociskamy czymś ciężkim gałązkę do ziemi, po czym czekamy, aż się ukorzeni. Ukorzenioną część wykopujemy, odcinamy i wsadzamy na docelowe miejsce. Jeśli chodzi jeszcze o budowę, to zapomniałam dodać, że forsycja jest naturalnie szeroko rozwinięta z łukowatymi pędami, które są puste w środku, a jedynie w węzłach mają gęsty rdzeń. Forsycja jest obopłciowa i owadopylna. Nasiona dojrzewają na początku lata. Przedstawię Wam tylko kilka związków aktywnych, chociaż zapewne ma ich dużo więcej. Jednak nie udało mi się dotrzeć do pełnego składu chemicznego tej rośliny. Jeśli ktoś trafi na takie opracowanie, to będę wdzięczna. Przyda się to do rozszerzenia informacji o tej roślinie, które zamieszczę w swojej książce. Są nimi flawonoidy, rutyna, lignany, saponiny trójterpenowe, kwercetyna, antocyjany, kwasy fenolowe, syringina. Dzięki dużej zawartości rutyny kwiaty na surowo są oczywiście wspaniałym wsparciem w podnoszeniu odporności organizmu, ale ma również inne zastosowanie. Na przykład ma działanie rozkurczowe, przeciwzapalne, przeciwalergiczne, obniża poziom glukozy we krwi, opóźnia procesy starzenia, poprawia szczelność naczyń krwionośnych, ma działanie przeciwutleniające, zapobiega powstawaniu niektórych wolnych rodników, przedłuża działanie witaminy C, ułatwiając też jej wchłanianie się. Działa moczopędnie, oczyszczająco, uspokajająco. Wpływa korzystnie na włókna kolagenowe i elastynowe, poprawiając gładkość i jędrność skóry. Działa przeciwbólowo dzięki hamowaniu mechanizmu cyklooksygenazy prostaglandynowej i lipooksygenazy. Dzięki obecności syringiny forsycja jest pomocna w leczeniu chorób autoimmunologicznych wątroby, tarczycy, nerek, łuszczycy czy chociażby endometriozy. Syringina występuje w zdrewniałych częściach rośliny. Ma też działanie przeciwnowotworowe. Forsycja jest pomocna w stłuszczeniu wątroby, w marskości, jak i jej zapaleniu. Zwiększa ilość soku żołądkowego. Aktywizuje wchłanianie się składników pokarmowych z jelit. Pobudza wydzielanie śluzu. Hamuje wydzielanie histaminy. Hamuje lipooksygenazę i cytooksygenazę prostaglandynową. Można przemywać podrażnione oczy. Działa antygrzybiczo, zmniejsza krzepliwość krwi, wpływa na stawy i ścięgna. Zapobiega zbytniej agregacji płytek krwi. Forsycję można spożywać na różne sposoby. Możemy jeść na surowo, na przykład kwiaty, możemy dodawać do potraw, na kanapki, do omletów, ale możemy też przygotować nalewki. Sprawdzi się też rewelacyjnie jako herbatka. Kwiaty można również suszyć. Pamiętajmy jednak, że podczas suszenia, jak i gotowania czy pieczenia pozbędziemy się witaminy C, ale tą akurat możemy uzupełnić w inny sposób. Pamiętaj, żeby forsycję suszyć w ciemnym, przewiewnym miejscu w temperaturze nie większej niż 35 stopni, gdyż wtedy zachowa najwięcej składników tych cennych, a przy tym kwiaty nie utracą koloru. Po wysuszeniu również przechowujemy w szczelnie zamkniętym ciemnym pojemniku. Aby jak najwięcej związków tych czynnych i tych dobrych przeszło do naparu, przed zalaniem wrzątkiem należy skropić kwiaty spirytusem, a następnie parzyć 40 minut pod przykryciem. Dotyczy to zarówno świeżych, jak i suszonych kwiatów. Napar ma smak delikatny, lekko słodkawy. O podobnym aromacie do zielonej herbaty. Jednak Jest uzależnione to od gatunku, ponieważ chińskie receptury i opisy tego zioła podają, że forsycja ma smak gorzki. Jeśli chcemy napar wykorzystać jako tonik do twarzy, możemy po zaparzeniu przechowywać go przez kilka dni w lodówce. Natrafiłam na opracowanie Instytutu Medycyny Naturalnej w Portland w Oregonie, który bardzo dokładnie opisuje wykorzystanie forsycji w medycynie chińskiej. Napisali, że forsycja jest składnikiem wielu leków przywracających równowagę, ale też leczących z gorączki, czerwonki na różnych etapach. Nie będę tutaj dokładnie tego opisywać. Niemniej jednak forsycja w Chinach jest wykorzystywana już od setek lat i warto ją włączyć do domowej apteczki. Tym bardziej, że już niedługo zacznie się jej okres kwitnienia. Jak wiadomo, medycyna chińska kładzie bardzo duży nacisk na wykorzystywanie ziół i bardzo się nad tym skupiają, dlatego warto mieć zioła, które oni używają. Ich medycyna była zawsze dwa kroki przed medycyną zachodnią, więc nie ma co wyważać drzwi otwartych, tylko warto korzystać z wiedzy innych. Znalazłam wiele przepisów z forsycją, ale jeden mi się najbardziej spodobał. To znaczy, jako że najbardziej lubię robić nalewki z różnych ziół, bo uważam, że ten sposób pozyskiwania substancji jest najbardziej efektywny, dlatego podam Wam przepis na taką szybką naleweczkę. Do nalewki z forsycji będziemy potrzebować 100 g świeżych lub suszonych kwiatów forsycji, 500 ml alkoholu etylowego, minimum 50%, 50 powiedzmy do 60%. Kwiaty po prostu zalewamy alkoholem i macerujemy około 14 dni, co najmniej co 2, co 3 dni powiedzmy wstrząsając. Chociaż ja uważam, że im dłużej trzymamy taki macerat, tym jest on bardziej wartościowy. Następnie po tym czasie przefiltrowujemy. Zażywamy 2 razy dziennie po 10 ml. Nalewkę możemy używać również zewnętrznie, do smarowania miejsc zmienionych przez pajączki, żylaki oraz rozszerzone naczynka. Kochani, już jest uruchomiony Patronite, więc każdy, kto może mnie wesprzeć, zapraszam do linku umieszczonego gdzieś pod filmem i tutaj gdzieś w okienku. Dziękuję za oglądnięcie kolejnego odcinka. Jeśli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Będę mega, mega wdzięczna. Wiedząc, że Wam się podoba to, co robię, dostaję powera do nagrywania dalszych filmów. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!